Dzień dobry. W jednym z odcinków przed drugą turą wyborów prezydenckich mówiłam Wam, że pojawił się raport Najwyższej Izby Kontroli dotyczący Funduszu Sprawiedliwości. To jest ten słynny fundusz ludzi Zbigniewa Ziobry, skąd wypływały pieniądze do y, powiązanych z Solidarną Polską, Suwerenną Polską instytucji. Mówiłam Wam wtedy, że szkoda, że ten raport się wtedy pojawił, dlatego że no jakby utonie w tym gwarze kampanijnym. Tymczasem są tutaj rozmaite rzeczy niezwykle istotne, a ja jednak upieram się, że trzeba piętnować to niewiarygodne złodziejstwo, które miało tutaj miejsce. I rzeczywiście ten raport Najwyższej Izby Kontroli przynosi nam nowe informacje, w jaki sposób tam kradli w tym Funduszu Sprawiedliwości. Przypomnę, że po zarzuty wypompowywania publicznych pieniędzy ma ksiądz Michał O. W tej sprawie też zarzuty mają urzędniczki Ministerstwa Sprawiedliwości. Marcin Romanowski uciekł na Węgry, więc w tej chwili jest poza zasięgiem polskiego wymiaru sprawiedliwości, gdyż Viktor Orban dał mu azyl. Ale to nie zmienia postaci rzeczy, że trzeba do tej sprawy wracać, trzeba motywować odpowiednie organy do tego, żeby tę sprawę rozliczyły, bo bezczelna kradzież, jaka miała tutaj miejsce, no po prostu nie mieści się w głowie. A jeszcze bardziej mi skoczyło ciśnienie, jak zobaczyłam w Sejmie jedną moim zdaniem z najbardziej odrażających postaci w polskiej polityce, mam na myśli Dariusza Mateckiego, który wszedł i domagał się dymisji rządu. No to jest oczywiste, że domaga się dymisji rządu, ponieważ prokuratura napisze akt oskarżenia i sprawa znajdzie się w sądzie. Dariusz Matecki też jest oskarżony w aferze Funduszu Sprawiedliwości, to znaczy, chciałam powiedzieć, doprecyzować, ma zarzuty. Spędził krótki czas w areszcie i teraz czekamy właśnie na, na to, aż proces w sądzie się rozpocznie. Mam nadzieję, że stanie się to bardzo szybko. Wracam jeszcze do tego raportu Najwyższej Izby Kontroli dotyczącego Funduszu Sprawiedliwości. Oczywiście PiS cały czas rozgłasza, że mamy do czynienia z taką oto sytuacją, że Marian Banaś, niegdyś człowiek PiS, a potem przez PiS odrzucony, chce się mścić na dawnej swojej partii i dlatego dzisiaj promuje rozmaite raporty, które uderzają w rządy Prawa i Sprawiedliwości.
Ja powtarzam z uporem maniaka, że po pierwsze, Marian Banaś specjalnie żadnego układu z obecną koalicją rządzącą nie zawarł. Był u mnie gościem w Radiu Tok F M i skarżył się, że w zasadzie postępowanie prokuratury, czy też sami prokuratorzy się póki co nie zmienili i jego syn Jakub nadal ma te same problemy, więc nikt, nikt tutaj nie skręca żadnych śledztw w sprawie Mariana Banasia po to, żeby on publikował te raporty. Co więcej, e, przypominam, że naprawdę kontrolerzy Najwyższej Izby Kontroli mają pewną e, autonomię i to, co podają w raportach, w pewnym sensie e, no jest takim zestawem informacji, za którą oni muszą brać służbową odpowiedzialność. To tak nie działa, żeby sobie wpisywać do raportu N I K byle co. A to, co N I K znalazł, naprawdę dodaje jeszcze całkiem sporo szczegółów, jak odbywała się ta kradzież, bezczelna kradzież przez polityków. Nie bójmy się tego słowa, bo naprawdę jak przeczytałam ten raport, to yy, no nie miałam słów oburzenia. I teraz tak, pamiętamy, że z Funduszu Sprawiedliwości miało wypłynąć sto milionów na budowę ośrodka Archipelag budowany przez Fundację Profeto prowadzoną przez księdza Michała O. Ksiądz Michał O., jak wiemy, spotykał się wcześniej ze Zbigniewem Ziobrą, wszystko było ustawione, chodziło o to, żeby wyprowadzić z Funduszu Sprawiedliwości pieniądze na budowę ośrodka medialnego, który byłby do dyspozycji Solidarnej Suwerennej Polski. Ziobro i jego ludzie doszli do wniosku, że ich sytuacja jest trudna, bo Jarosław Kaczyński jak chce, to blokuje im dostęp do T V P, będącej głównym kanałem komunikacji z wyborcą PiS. W związku z tym dlatego postanowili wybudować swoje, jak to się nazywało, ryzykowo. I teraz tak, nie tylko chodzi o to, że oni wyprowadzali publiczne pieniądze na budowę własnego ośrodka medialnego, bo to dla niektórych ludzi, chociaż oczywiście jest to też przestępstwo, bo to miały być pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości przeznaczone dla ofiar przestępstw, to tutaj bardzo do wielu osób nie dotarła ta informacja, że nie tylko chodziło o budowę ośrodka medialnego Ziobry i jego ludzi z pieniędzy, które miały być przeznaczone dla ofiar przestępstw, ale także po prostu była zwykła kradzież do prywatnych kieszeni i ten wątek także pojawia się w historii Dariusza Mateckiego, osobnej historii. Pamiętamy te relacje o tak zwanym Darkowym. O co tutaj chodzi? O to chodzi, że sto milionów miało wypłynąć, ośrodek miał powstać, no ale żeby nikt się nie czepiał, to przez rok, uwaga, przez rok ten ośrodek miał służyć ofiarom przestępstw, a potem do widzenia ciocia Genia. I teraz tak, oszacowano koszt tego ośrodka na sto milionów złotych, natomiast Na pomoc ofiarom przestępstwa, przestępstw miało, miano przeznaczyć trzy i pół miliona z tych stu milionów, czyli uwaga, trzy przecinek sześć procent całej sumy. Nie no, po prostu bezczelność, bezczelność niewiarygodna. Ja pamiętam, jak rozmawiałam sama z księdzem Michałem O. i on y, mi tłumaczył, że on żadnego Rydzykowa nie buduje. On mówił, że przecież y, te studia telewizyjne, radiowe, to wszystko jest budowane po to, żeby te osoby, te ofiary przestępstw mogły się jakoś muzycznie realizować i w ten y, sposób przechodzić swego rodzaju y, rehabilitację. No po prostu taki kit wciskał. To jest niesamowite. Dobrze, i teraz tak, co czytamy dalej? Mm. Prace budowlane na terenie tej działki, gdzie miał powstać ten ośrodek, właściwie rozpoczęły się zanim uzyskano pozwolenie na budowę, czyli przez okres półtora roku inwestycja właściwie była samowolą budowlaną. W związku z tym, jeżeli ktoś wydał w tym czasie blisko dwadzieścia osiem milionów złotych, to jest to suma niekwalifikowana i powinna zostać zwrócona do Skarbu Państwa. Poza tym wiele inwestycji, wiele materiałów i usług, które zostały wtedy zakupione po prostu po zawyżonych cenach, co oznaczało po prostu wypływ kil-, iluś tam milionów złotych nie na samą budowę tego ośrodka, tylko do prywatnych kieszeni. Proszę bardzo. Baraki zbudowali. Wiecie, takie baraki tymczasowe przy budowie. Normalnie kosztują sześćdziesiąt tysięcy. A wiecie, ile oni zapłacili za te baraki? Komuś? sześćset tysięcy złotych. To po prostu się w głowie nie mieści. Potem, słuchajcie, ogrodzenie placu budowy. Normalnie by kosztowało wedle cen rynkowych siedemdziesiąt tysięcy złotych. A wiecie, ile oni zapłacili? trzysta tysięcy złotych. Tutaj nie ma mowy o tym, że ktoś może podjął złą decyzję, może za drogo kupił, może nie zauważył. Ja tylko pamiętam, jaka była jazda, jak ratusz w Warszawie zbudował toaletę w jakimś parku, bo o to prosili obywatele w ramach budżetu obywatelskiego za ileś tam pieniędzy, tylko że tam była kanalizacja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I była afera z tego. A tutaj, że baraki, które kosztują sześćdziesiąt tysięcy, oni zapłacili sześćset tysięcy, to tego nikt nie wie. Po prostu nikt tego nie opowiada, nikt tego nie mówi. Dla mnie to jest po prostu szokujące. Zdefraudowano, bo to sobie wymieniłam tylko tutaj dwa punkty, ale ich jest bardzo dużo, jak oni po prostu kilkakrotnie e, przepłacali za rozmaite rzeczy i, i z tego wypłynęły po prostu miliony złotych. Dobrze, dalej mamy tak. Były płatności i odbiory na ponad siedem milionów złotych za roboty budowlane, które nigdy nie zostały faktycznie wykonane.
Potem zapłacono za nie jeszcze raz cztery miliony złotych. Potem wybrano nowego generalnego wykonawcę, któremu niezasadnie podwyższono wynagrodzenie o ponad czternaście milionów złotych. To jest po prostu niesamowite, jak oni wyciągali te pieniądze. Kontrolerzy N I K wykryli również przypadki zawyżania cen usług finansowych ze środków Funduszu Sprawiedliwości. I tutaj te pieniądze płynęły do rozmaitych fundacji tajemniczych, no po to, żeby po prostu te fundacje mogły zarobić. Znowuż przepłacenie niesamowite pod wieloma względami. Jedne w ogóle sumy są oczywiście mniejsze, drugie większe, ale sumowane biorą, robią naprawdę duże wrażenie. I tu wśród, wśród tych organizacji wymienionych w raporcie Najwyższej Izby Kontroli jest na przykład Fundacja Alegoria, Centrum Pomocy Pokrzywdzonym i Prewencji Przestępczości, Warszawskie Seminarium Aksjologii Administracji, Stowarzyszenie Przyjaciół Mediów. Tam właśnie płynęły te pieniądze do końca nie wiadomo dlaczego. Eee, oczywiście, jeśli chodzi o e, wygrany przez Fundację Profeto konkurs, no to jest oczywiste, że tutaj kontrolerzy stwierdzili, że był to rażący przykład dokonywanego z naruszeniem przepisów prawa niegospodarnego wydatkowania środków publicznych. Wniosek: tutaj powinno wrócić z powrotem do Skarbu Państwa pięćdziesiąt sześć milionów złotych. Wśród zdumiewających przykładów fuszerek, które wykryła N I K, znajdują się między innymi dokumenty pokazujące, że Profeto od początku wiedziała, że nie uruchomi Centrum Pomocy przed dwa tysiące trzydziestym rokiem z powodu braku kanalizacji. No i przy okazji zgubiła sprzęt wart pięć milionów złotych. Myślicie, że zgubiła? Ja myślę, że zdało się, stało się coś innego. I teraz tak. Pamiętacie tę słynną firmę Tiso, która została wyłoniona, żeby budować ośrodek Archipelag? To był ten wykonawca. Firmę wyłoniono w ustawionym konkursie, pozorując zasady uczciwej konkurencji. Oferty Tiso i dwóch pozostałych firm właściwie wymieniały te same osoby, a ich formularze zawierały identyczne literówki. Szef Tiso Piotr W. był osobą karaną, a zatem jego firma powinna być wykluczona z postępowania. O tym, że wybór wykonawcy z góry był ustawiony, Piotr W. powiedział w T V N dwadzieścia cztery oraz OKO Press. I tutaj mieliśmy taką oto sytuację, że yy, Tenże Piotr W. dogadywał się z ojcem księdza Michała O. i umawiali się w ten sposób, że tam między nimi był jakiś dług i Piotr W. zeznał, że w związku z tym umówili się tak, że on będą zawyżane faktury i w ten sposób on sobie ten dług od ojca Michała O. odbierze. Takie to były bardzo ciekawe manipulacje. No, N I K ustaliła ponadto, że Profeto za pośrednictwem właśnie firmy Tiso doprowadziła do zdefraudowania blisko ośmiu milionów złotych. Chodzi o to, że uznawała roboty jeszcze niewykonane za wykonane, potem dokonywała zapłaty za te roboty, których nie było, na podstawie fałszywych faktur. To chodziło o roboty ziemne, żelbetowe, konstrukcyjne, materiały budowlane i tak wyprowadzili sporo pieniędzy. Firma Tiso nie realizowała robót objętych wyżej wymienionymi fakturami, a wydatkowanych z tego tytułu środków nigdy nie odzyskano. Najwyższa Izba Kontroli wskazuje, że prezes Profeto, ksiądz Michał O., który podpisywał protokoły odbioru za niewykonane usługi, mógł popełnić przestępstwo poświadczenia nieprawdy w dokumentach. No, zobaczymy, co powie sąd. Zawsze przypominam, że osoba oskarżona, która ma zarzuty, staje się winna dopiero po prawomocnym wyroku. Zobaczymy, jak sędziowie ocenią działalność księdza Michała O. Najwyższa Izba Kontroli wykryła też dziwne zakupy Tiso. Na przykład kupili sobie blachodachówkę za ponad dwieście tysięcy oraz okna za dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych. Tyle tylko, że te materiały, które sobie Tiso kupiła za te pieniądze państwowe, znaczy pośrednio państwowe, tak, które szły z Funduszu Sprawiedliwości, to w ogóle nie były wykorzystywane przy budowie tego ośrodku, ośrodka Archipelag i zasadniczo nie wiadomo, co się z nimi stało, ponieważ kontrolerzy stwierdzili, że nieruchomość jest pokryta dachówką ceramiczną i ma zupełnie inne okna. Nie, no po prostu to się wszystko w głowie nie mieści. I dalej, kontrolerzy N I K-u wskazują, że największą tajemnicą to los jest los blisko pięciu milionów złotych. Frame Sound miała kupić za to sprzęt oświetleniowy, multimedialny i inny na wyposażenie sali widowiskowej, oczywiście w tym ośrodku Archipelag. N I K podkreśla, że wartość była zawyżona o ponad dziewięćset dwadzieścia tysięcy złotych. Z dokumentu wynika, że Profeto kupiła ten sprzęt: ekrany L E D, konsole do przetwarzania dźwięku, światła w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Uważajcie, bo to wszystko, wiecie, To wszystko jest dla ofiar przestępstw, te konsole i te, te ekrany L E D, to wszystko dla nich, co prawda tylko przez rok, ale to wszystko dla nich z Funduszu Sprawiedliwości. No więc tak, kupiła ten sprzęt, a już w tym momencie wiedziała, że budynek aż do dwa tysiące trzydziestego roku nie będzie miał kanalizacji, a kupione elementy tak naprawdę będą leżeć odłogiem i niszczyć. Uwaga! W nieznanych okolicznościach sprzęt zaginął. Kontrolerzy cytują zeznania koordynatora Marka Eś, który ostatni raz miał widzieć go na budowie jeszcze w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A pamiętacie, że nowy rząd y, objął władzę w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Widzicie, że tutaj złodziejstwo już odbywało się na końcówce, bo wiedzieli, że za chwileczkę, no co tu dużo mówić, śledczy, prokuratorzy się dobiorą i zobaczą, co tam się tak naprawdę działo. Nie można tego odpuścić, trzeba o tym przypominać, trzeba nagłaśniać szczegóły raportu Najwyższej Izby Kontroli, bo tu są jasne dane, dokładnie opisane, kto, jak i, w jak, jak i kiedy wyciągał te pieniądze do prywatnych kieszeni. Mam nadzieję, że naprawdę proces rozpocznie się szybko i że uka- ukarani będą wszyscy ci, którzy y, odpowiadają za kradzież majątku państwowego. Tradycyjnie dziękuję Wam za polubienia, za to, że subskrybujecie mój kanał. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, bardzo dziękuję za te pozytywne, ale też dziękuję za te krytyczne i mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć dalej w nagłaśnianiu tych wszystkich afer PiSu, które muszą być rozliczone. Nawet jeżeli obawiamy się, że Karol Tadeusz Nawrocki, pseudonim Bater, będzie ich wszystkich ułaskawiał. Ale te ułaskawienia też opinia publiczna będzie widzieć, dlatego nie wolno o tych przekrętach, o aferze Funduszu Sprawiedliwości zapomnieć. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia i do usłyszenia już w następnym odcinku.